Witaj na moim kanale Korina Feng Shui. Dzisiaj przychodzę do Ciebie z bardzo aktualnym, wydaje mi się, i ważnym tematem, a mianowicie chcę porozmawiać o domowym biurze. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że w aktualnej sytuacji bardzo wiele z, z Was um, zaprzestało chodzenia do biura i pracuje z domu. I nie zawsze w tym domu mamy osobny pokój, w którym możemy zrobić sobie domowe biuro. Jeśli tak jest, to to jest najlepsza sytuacja, jaka może być, dlatego że dobrze jest nie mieszać różnych czynności, czyli jeżeli na przykład pracujemy w kuchni, w kuchni się je, w kuchni się gotuje, natomiast my tam pracujemy, czyli mieszamy aktywność zarabiania pieniędzy z aktywnością dbania o zdrowie i o rodzinę. Dlatego warto odgrani- rozgraniczać te, te czynności i przypisać daną czynność do jakiegoś miejsca i stworzyć temu stałe miejsce pracy. Więc jeżeli to jest Twój przypadek, że nie możesz teraz lub nie chcesz chodzić do biura i pracujesz z domu, to najpierw zastanowiłabym się, jakie mam opcje. Czyli mogę pracować na przykład ze stołu w kuchni, mogę pracować z, ze stołu w jadalni, mogę pracować z sofy, mogę pracować z biurka, które stoi w sypialni, mogę pracować z pokoju dla gości i wstawić tam biurko. Generalnie rozważ wszystkie opcje, jakie masz u siebie w domu. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że Ty podświadomie już wiesz, gdzie czujesz się najlepiej i gdzie najlepiej Ci się pracuje. Więc nie zmuszaj siebie do tego, by pracować w miejscu, w którym tak naprawdę nie lubisz siedzieć i nie lubisz spędzać czasu. Bardzo często organizujemy sobie gabinet w domu, ale nigdy tam nie siadamy. Więc nie zmuszaj się do tego, po prostu zastanów się, gdzie najczęściej i najchętniej siadasz i właśnie tam zrób swoje domowe biuro, dlatego że na podświadomym poziomie Ty wiesz, że tam jest dobra energia. Także to jest pierwszy krok. Drugi krok, jeżeli już wiesz, który to jest, która to jest część domu, który to jest pokój, to teraz e, potrzeba zorganizować go w taki sposób, żeby to miejsce w pracy wspierało Ciebie. Podstawową i najważniejszą rzeczą, jeśli chodzi o domowe biuro, to jest sposób, w jaki ustawiasz biurko bądź stół do pracy. Musi on stać w taki sposób, by za Twoimi plecami, tak jak w moim przypadku, była ściana. Dlatego, że to będzie Ci dawało poczucie bezpieczeństwa, stabilizacji i spokoju.
Bardzo też jest ważne, żebyś mógł oczami patrzeć w dal, tak? Czyli nie właśnie biurko do ściany i patrzysz na ścianę, bo tam nie ma przestrzeni. Natomiast dobrze jest, by Twój wzrok dominował zarówno okna, jak i drzwi. I um, to pozwoli Ci czuć się pewnie w tym pokoju, w którym spędzasz czas, pozwoli Ci się lepiej skoncentrować, bo będziesz wiedział, że jeżeli by coś miało się stać, to przyjdzie naj-, najprawdopodobniej z tego kierunku i Ty od razu to zauważysz. Dlatego postaw biurko w ten sposób, by mieć za sobą e, ścianę. Zawsze robimy odwrotnie, natomiast e, naprawdę spróbuj, po, mm, obserwuj, jak Ci się pracuje z tego miejsca mm, przez trzy pięć dni i potem zastanów się, czy chcesz je postawić z powrotem pod ścianą i patrzeć w ścianę, czy jest Ci wygodnie i um, przyjemnie pracować, uh, mając taką pozycję um, tak jakby szefa, tak? Tak jak wchodzisz do biura do, do szefa, na ogół stoi biurko, za plecami ma ścianę, a Ty siadasz przed nim. I to jest właśnie ta taka dominating position, ona się nazywa. I to bardzo pomaga w, w koncentracji, w, w takim poczuciu sprawczości, efektywności. Także bardzo, bardzo to jest ważne. Również fajnie jest otaczać się przestrzenią, która jest przyjemna dla oka. Czyli jeżeli możesz mieć widok przez okno na zieleń, może akurat w tym momencie na zaśnieżone drz-, pięknie drzewa, a nie na zieleń, ale może jesteś w jakimś innym kraju niż Polska i mnie oglądasz, więc może akurat Ty masz widok na zieleń, czego Ci bardzo życzę, bo to jest zieleń bardzo uspokaja. Więc taka, um, taki um, obraz bardzo też pomaga e, uspokoić e, i zainspirować Cię do, do myślenia. Niektórzy mówią, że to jest, że się człowiek rozmarza, natomiast ja uważam, że oczy muszą być przyzwyczajone do tego, żeby mogły sobie schodzić z ekranu komputera i patrzeć trochę dalej w, w dal. To jest bardzo zdrowe w ogóle dla oczu, więc jeżeli masz biurko i patrzysz tylko na ścianę i na ekran, to jest bardzo krótka odległość i two, twoje oko nie ma okazji, by um, odpocząć od te, tego krótkiego dystansu i patrzeć w dal. To, to jest bardzo ważne. Oczywiście kolejną kwestią równie ważną jest naturalne światło. Energia chi, ta, która nas odżywia i która wpływa na to, jak, jak się czujemy, porusza się ze światłem, z fotonami. Także naturalne światło wokół Ciebie będzie zawsze priorytetem. Jeśli możesz, ustaw biurko w ten sposób, by to naturalne światło docierało do Twojego miejsca pracy. Jeżeli tak nie jest, to zastosuj wszelkie możliwe sposoby na to, by um, dodać tego światła, aby wydawało Ci się, że jest na tyle jasno, na tyle, e, na tyle mm, naturalnie, um, że będziesz czuł się komfortowo. Dlatego, że ciemne przestrzenie powodują senność, powodują zmęczenie i e, trudniej jest nam się skupić na tym, co robimy. Światło jest bardzo ważne, bardzo potrzebne do życia i również do pracy. Jeżeli masz już te trzy um, punkty um, załatwione, to um, bardzo ważne jest to też przepływ energii, czyli ja już przed chwilą o tym mówiłam, natomiast weź pod uwagę to, że jeżeli siedzisz na krześle przy biurku, to to jest typ mm, przepływu energii związany z elementem metalu. Natomiast jeżeli Ty siedzisz na takim wysokim stołku barowym, bo może masz wyspę w kuchni i to też jest Twoje miejsce pracy, to wówczas przepływ energii jest związany z elementem drzewa. Jeżeli na przykład e, siadasz i pracujesz na sofie, laptop na kolanach, roz, rozsie, rozsiedzony, um, chyba tak się nie mówi, um, siedzisz na tej sofie, to jest element ziemi na przykład. Natomiast jeżeli byś pracował na podłodze, cały czas zmieniając pozycję, no to w tym momencie to będzie element wody. Także to też jest ważne. Kolejną rzecz, którą warto wziąć pod uwagę, to jest materiał, z którego zrobione są Twoje um, narzędzia do pracy, tak? Czy to jest drewniany stół, czy metalowy, czy może szklany, tak? To też ma znaczenie. Um, I kolejną rzeczą, którą powinieneś e, mieć gdzieś um, z tyłu głowy, to jest to, w jakim miejscu pracujesz i jakie tam docierają źródła energii chi. Czyli czy są tam inni ludzie, czy na przykład masz w domu zwierzęta i będzie towarzyszył Ci w Twojej pracy kot lub pies, czy są dzieci, czy wokół Ciebie są rośliny, czy wokół Ciebie są na przykład świece albo włączasz sobie muzykę do pracy, czy jest ogrzewanie, to wszystko są źródła chi i trzeba je w taki sposób ustawić, by Cię wspierały, czyli nie za gorąco, nie za zimno, tak?
By to światło naturalne bądź sztuczne było w odpowiednim natężeniu. Czy ten kot będzie Ci się kładł na klawiaturze, czy będzie raczej kładł się na twoich, twoich kolanach i będzie Ci po prostu towarzyszył. Także to są wszystko rzeczy, które będą podnosić lub obniżać poziom energii w pracy, a tym samym Twojej wydajności i efektywności. Kolejną rzeczą jest to, by sprawdzić, w jaki sposób energia z zewnątrz płynie do środka, czyli gdzie są te okna i gdzie w stosunku do okien znajduje się Twoje biurko, Twoje miejsce pracy. I jeżeli nie ma bezpośredniego przepływu tej energii, to, bo na przykład może pokój jest bardzo, bardzo długi i Ty znajdujesz się na drugiej części, bardzo daleko od okna. Wówczas um, warto jest też pomyśleć o lustrach, które będą to światło, że tak powiem, i tą energię prowadzić przez ten długi pokój, by doprowadzić go do Twojego biurka, gdzie pracujesz. Um, także kształt pokoju też jest bardzo ważny. Um, również kolory, którymi się otaczasz, tak? E, ja tutaj mam teraz białą ścianę, to będzie element metalu, natomiast może masz akurat ściany pomalowane na pomarańczowe, jest to element e, ognia. I mm, akurat ten kolor nie działa na Ciebie harmonizująco i powoduje, że się spinasz albo stresujesz a, i nie możesz się rozluźnić. Także to też jest ważne i należy sprawdzić. Um, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. W momencie, gdzie, e, znaczy w sytuacji, w której masz ustawione to biurko, sprawdź proszę, czy są wokół Ciebie jakieś kanty mebli lub ścian, które celują w Ciebie. Jeżeli tak jest, to użyj albo jakiejś dekoracji, albo roślin doniczkowych, by te krawędzi zasłonić po to, żeby one przestały w Ciebie celować. To jest bardzo ważne, bo to są tak zwane zatrute strzały i one powodują um, problemy w przepływie energii, czyli a innymi słowy mówiąc, nie będzie Ci się dobrze e, pracowało. To działa na poziomie podświadomym, więc Ty możesz nie być tego w pełni świadomy, natomiast może Ci po prostu nie iść ta praca, nie będziesz wiedział dlaczego, natomiast właśnie tak będzie. Także mm, sprawdź, czy nie ma wokół Ciebie żadnych krawędzi ścian, kantów, wystających mebli, czy innych rzeczy, które tak jakby celują w Ciebie. Kolejna rzecz to jest, ja już mówiłam teraz o stymulacji podświadomości, i my to robimy bardzo, bardzo często nieświadomie, tak? Wszystkie rzeczy, które znajdują się wokół nas podczas pracy, mają wpływ na nasze um, samopoczucie, na, na naszą koncentrację, na, na to, o czym myślimy. Więc jeżeli wokół nas jest bałagan, jest mnóstwo papierów, jest mnóstwo jakichś niedokończonych rzeczy, to to od razu automatycznie będzie Ci podnosił poziom stresu i będziesz Będzie Ci trudniej się skoncentrować. Więc zadbaj o to, żeby w miejscu pracy były tylko rzeczy niezbędne do tej pracy i po zakończonym dniu by zostawał tam porządek. To spowoduje, że jeżeli rano przychodzisz do takiego uprzątniętego miejsca, będzie Ci od razu dużo łatwiej usiąść i zacząć pracować. Zanim w przeciwnym razie będziesz chciał, ok, to posprzątać tutaj coś, mija piętnaście minut, już jest telefon w międzyczasie, no i ten dzień nie zaczął się tak, jak miał się zacząć. Także postaraj się te niedokończone sprawy dokończyć i po prostu otaczaj się porządkiem. Oprócz tego porządku zadbaj o to, by wokół Ciebie były przedmioty, które Cię inspirują. Dlaczego? Dlatego, że e, nawet jak pokazują badania naukowe, my bardziej się cieszymy na wyjazd na wakacje i planowanie tego wyjazdu niż e, samym byciem na tym wyjeździe. Dlatego warto jest wokół siebie postawić jakieś takie elementy, które przypominają Ci o tym, dlaczego pracujesz. O tym czasie, kiedy za chwilę nie będziesz pracował, bo będziesz na wakacjach albo na urlopie, albo spełnisz swoje marzenie, na które tak długo i ciężko pracowałeś. Także takie rzeczy też są bardzo ważne i fajnie jest otaczać się takimi przedmiotami bądź po prostu takimi przypominaczami, bo one będą nam od razu podnosić wibracje, będzie nam się bardziej chciało, będziemy uśmiechnięci i nasze myśli też będą krążyły wokół tego. A żeby coś przyciągnąć do życia, no musimy o tym myśleć. Tak nie da się inaczej stworzyć czegoś. Kolejna rzecz to też rośliny. Bardzo dobrze, jeżeli byś wokół siebie miał jakieś rośliny doniczkowe. One oczywiście produkują tlen, ale też kolor zielony uspokaja i też dodaje takiej, takiego ciepła i takiego um, poczucia, że jest się um, tak um, ciepło przyjętym, że to nie są takie um, tylko błyszczące, sztywne um, powierzchnie biurowe, i gdzie po prostu przychodzisz, pracujesz i wychodzisz, tylko te rośliny powodują, że one są takie, um, to poczucie jest y, takie zharmonizowania siebie i tego, że pracujesz, z tym, gdzie pracujesz. I one wprowadzają taką domowość. Um, I nie mówię tu o domowości, że walają się zabawki wszędzie Twoich dzieci, tylko tak, tak czuć ciepło tego miejsca, taką miękkość. Um, I w tym momencie lepiej my się czujemy i wówczas ta praca nasza jest też dużo bardziej efektywna.
E, ostatnią rzeczą, na którą bym chciała zwrócić uwagę, to są kable. Bardzo często pracujemy, e, obok stoi router, obok jest e, kabel z, z kontaktami, żeby się podłączyć ładowarki do telefonu, do laptopa, do drukarki i tak dalej. To wszystko emituje pole elektromagnetyczne, które negatywnie wpływa na nas. Więc aby ograniczyć ten negatywny wpływ, postaraj się, by to całe składowisko kabli znajdowało się co najmniej metr od Ciebie. Wówczas to pole elektromagnetyczne nie działa na Ciebie w tak mocny sposób i nawet jeżeli spędzisz tam osiem godzin, nie będziesz czuł się wydrenowany i, i, i zmęczony, tylko będziesz czuł się na, na pewno dużo lepiej. Na sam koniec dodam, że jest, możesz na przykład postawić lampę solną w miejscu, w którym pracujesz, dlatego że ona bardzo fajnie harmonizuje przestrzeń, dodaje fajnego światła, ale poza tym wytwarza jony ujemne, także, które będą neutralizować właśnie to pole elektromagnetyczne, więc będą wprowadzać harmonię. Wydaje mi się, że powiedziałam już chyba wszystko. Mam nadzieję, że zastosujesz te rady i dasz mi znać w komentarzach, jak Ci poszło. Ja zachęcam Cię do obserwowania mojego kanału. Również jeżeli jesteś na Facebooku, możesz dołączyć do grupy Conscious Space w praktyce, gdzie też dzielę się troszkę innymi informacjami, bardziej dokładnymi. Organizuję live'y, wyzwania. Także jeżeli masz ochotę na więcej, to bardzo serdecznie zapraszam Cię również, również do tego kanału. A na dzisiaj życzę Ci pięknego dnia, wieczoru. Nie wiem, czy oglądasz mnie w ciągu dnia, czy wieczorem. W każdym bądź razie życzę Ci dużo spokoju, uśmiechu i zadowolenia. Do zobaczenia niebawem.